Czym są klauzule abuzywne w umowach kredytów frankowych? Nazywam się Karol Moszumański, jestem aplikantem adwokackim i w tym nagraniu postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Klauzule abuzywne to postanowienia, które mogą pojawić się między innymi w umowie kredytowej, zawieranej między bankiem a konsumentem. Ich występowanie powoduje, że interes konsumenta jest marginalizowany, a jego pozycja jako strony umowy ulega znacznemu pogorszeniu. Klauzule abuzywne inaczej nazywane są także postanowieniami niedozwolonymi. To zapisy umowy, których po pierwsze nie uzgodniono indywidualnie z konsumentem, po drugie kształtują jego prawa i obowiązki w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami, a po trzecie rażąco naruszają jego interesy. Jednak nie dotyczy to postanowień określających główne świadczenie stron, w tym cenę lub wynagrodzenie, o ile zostały sformułowane w sposób jednoznaczny. Klauzule abuzywne są niedozwolone, ponieważ wprowadzają skrajnie niekorzystne dla konsumenta postanowienia umowne. Co istotne, przy ich narzucaniu przedsiębiorca korzysta ze swej dominującej pozycji w obrocie rynkowym i w ten oto sposób zmusza takiego konsumenta do zawarcia umowy, która zawiera postanowienia, postanowienia radykalnie wzmacniające pozycję przedsiębiorcy. Obecnie najgłośniej jest o klauzulach abuzywnych właśnie w umowach frankowych. To dzięki występowaniu takich klauzul abuzywnych frankowicze skutecznie mogą podważać umowy kredytowe i pozywać banki o stwierdzenie ich nieważności. Klauzule abuzywne w kredytach frankowych stanowią przede wszystkim zapisy dotyczące przeliczania kwot stanowiących wysokość kredytu i wysokość raty kredytu. Zgodnie z takimi postanowieniami bank stosował kursy walut, przeważnie wykorzystywał do tego franka szwajcarskiego, tak było najczęściej, które to kursy wynikały z wewnętrznych regulacji banku. Takie postanowienia dawały bankowi możliwość ingerowania w kursy walut, tak aby czerpać jak największe zyski również ze spreadu, a całość ryzyka kursowego bank przerzucał na kredytobiorcę, w ogóle go o tym nie informując. Co więcej, umowy przewidywały przeliczenie wysokości kwoty kredytu, tej wypłaconej przez bank, i rat kapitałowo-odsetkowych wpłacanych przez kredytobiorcę odpowiednio po dwóch różnych kursach, po kursie kupna i po kursie sprzedaży.
Jeśli umowa o kredyt frankowy zawiera takie postanowienie, konsument może przed sądem powołać się na ich abuzywność. I takie postanowienia umowne nie wiążą konsumenta. Przy kredycie frankowym sądy najczęściej, jeśli jest takie żądanie kredytobiorcy, uznają, że umowa właśnie bez tych postanowień nie może być wykonywana i to stanowi podstawę do jej unieważnienia. Oczywiście oprócz klauzul abuzywnych dotyczących sposobu przeliczania walut są jeszcze inne, na przykład dotyczące ubezpieczenia niskiego wkładu własnego. Dlatego, jeśli chcesz, abyśmy przeanalizowali Twoją umowę i zweryfikowali, czy występują w niej inne postanowienia niedozwolone, ale również te dotyczące przeliczania walut, wyślij nam skan umowy do bezpłatnej analizy, a my powrócimy do Ciebie z informacją zwrotną.